Tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
To jest nasz moralny, patriotyczny, ale również pedagogiczny obowiązek, aby dawać świadectwo i przekazywać następnym pokoleniom pamięć o bohaterstwie naszych przodków. Z roku na rok ubywa osób, które przeżyły i pamiętają wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Odchodzą nasi dziadkowie, rodzice, którzy zapewne niejednokrotnie dzielili się z nami swoimi traumatycznymi przeżyciami na temat krzywd doznanych z rąk Niemców i Rosjan. Gdy więc milknie głos wspomnień, pozostają nam jedynie podręczniki do historii i kultywowanie wydarzeń takich jak to dzisiejsze, zmuszające do zatrzymania się, refleksji i zadumy.
Pamiętne słowa premiera Anglii „Uratowałem pokój dla naszego pokolenia” po powrocie do Londynu i podpisaniu Układu Monachijskiego, który pozbawił Czechosłowację części jej terytorium, jakże żałośnie zabrzmiały one pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po wielu latach Wacław Havel nazwał ten akt wielką klęską demokracji w Europie. Havel powiedział wtedy: Układ monachijski pokazał zdradziecką jej politykę ustępstw. Jak bardzo samobójcza była myśl, że kompromis z agresorem może ocalić pokój. Czy nie widzimy w tym podobieństwa z Hitlerem naszych czasów? Aneksja Krymu i zajęcie części Donbasu przez Rosję i porozumienia mińskie w tysiąc dwa tysiące piętnastym roku, w którym uczestniczyła Francja, Niemcy i Rosja, akceptacja postępowania Rosji doprowadziły dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do napa-, napadu Rosji na Ukrainę. Jakże duże podobieństwo od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Stoimy dzisiaj przed symbolicznym grobem żołnierzy Armii Krajowej. Ogromna część żołnierzy tejże armii to żołnierze września, którzy przeszli do podziemia, aby walczyć z okupantem niemieckim i sowieckim. Dzisiaj w kolejną osiemdziesiątą trzecią rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej my, mieszkańcy powiatu szczecineckiego, pamiętamy o heroicznym wysiłku bohaterów tamtych dni.
O bohaterskich żołnierzach września i o tych wszystkich, którzy oddali życie za wolną ojczyznę Polskę. Pamiętamy i pamiętać będziemy o okrucieństwach drugiej wojny światowej, pamiętamy o obozach koncentracyjnych w sowieckich łagrach, pamiętamy o Katyniu i wysiedleniach. Pamiętamy o Holokauście europejskich Żydów i innych mordach. Ale też nie godzimy się na jakąkolwiek agresję na inne państwa. Każdy naród ma prawo do, do samostanowienia. Takie prawa ma naród ukraiński. Agresja Rosji na Ukrainę to złamanie wszelkich umów międzynarodowych. Nie pozwólmy na to, aby agresor i jego agresja była akceptowana przez państwa świata i obywateli wolnego, demokratycznego świata.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak trudnie gra. Tak strasznie dobrze mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak trudnie gra. Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. A potem mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle
A pasują? Co? Wymieniłem, przed chwilą wymieniłem. <laughs> No to jeszcze coś z nich będzie. Jest coś?